No, chwała Jezusowi Chrystusowi, kochani. Wracam do domu. Szybkie będzie nagranie. Wiecie, tak się cieszę, że poszedłem dzisiaj głosić, wiecie. Naprawdę głosiłem tutaj. Widzicie zresztą z tyłu tą szpilę wielką, nie? Głosiłem dzisiaj tam na tych przystankach, na ulicy. Przemieszczałem się trochę tutaj na rogu Henry Street, koło tej szpili. Trochę gdzieś. Wiecie co, powiem wam, że po ostatniej, no nie wiem, ile głosiłem, nawet nie patrzę teraz na ten czas nawet, ale powiem wam, że nagrywam to, bo chcę z wami się staram się podzielić z wami czymś, co mnie spotkało. Wczoraj spotkałem się z moją Kasią, z siostrą tą Aldonką, którą Pan Bóg mi wystawił 4 lata temu, no w sumie już prawie 5 lat temu na drogę. I powiem wam, że niesamowite było to, że rozmawialiśmy, bo wam, jak już mówiłem, że ona była powołana do głoszenia Ewangelii do muslimu, nie? Do ludzi z islamu. I powiem wam, że rozmawialiśmy, dużo można się, właśnie mogę się nauczyć od siostry, nie? Bo ona naprawdę w tym Koranie jest już tak obcykana, że tak powiem, nie? Że zna takie wersety, które... Zresztą teraz jak się o ten podsyła mi filmiki jakieś, bardzo, bardzo przydało mi się to spotkanie. Opowiadała, jak Pan Bóg przemienił serce, że w imię Jezusa Chrystusa są zanurzeni już kilku właśnie z tej religii muslim, że oddali życie Chrystusowi. I słuchajcie, no po moim głoszeniu na samym końcu człowiek bardzo był zdenerwowany, zresztą wiadomo, środkowy palec pokazywał. I powiem wam, że podszedł do niego taki chłopak. Ja nie wiedziałem, że on jest z wiary właśnie muslim, z islamu, ale coś do niego mówił i powiem wam, ja nie osądziłem w sercu, ale tak sobie pomyślałem, że też tam z nim rozmawia, nie? Ale wiecie, co się stało? Jak skończyłem głosić, podszedł właśnie ten człowiek, właśnie, później podeszła dziewczyna i podszedł pan. Pan był z Rosji, on właśnie był z wiary islam i jedna siostra w Chrystusie podeszła, żeby pobłogosławić. Trzy osoby jeszcze tak się nie zdarzyło, nie? Że trzy inne osoby i powiem wam, że ten chłopak powiedział z islamu, że te słowa po prostu tak, że on powiedział, że on tak wierzył w te słowa, że aż musiał przyjść i powiedzieć.
Powiedział też, że on jest z islamu, nie? Że oni wierzą, że... No wiecie, no nie wierzą, że Jezus Chrystus jest Bogiem, nie? W ciele człowieka, że umarł na krzyżu, że oddał życie za nas grzeszników, że no, czyli nie wierzył w Ewangelię, ale powiem wam, że w Koranie jest napisane takie wersety, że jeżeli coś się, jakieś, jakbyś miał wątpliwości, to takie wersety tam są, to idź do skryptów, które były przed wami, tak jakby napisane, czyli do prawa i proroków, do Tory, nie? Powiem wam, że podzieliłem się z nim tym i powiedziałem mu całą Ewangelię. Zastanowił się, dotykał mu Pan Bóg serce, kochani. Było to bardzo, bardzo takie powerful, jakbym powiedział, nie? Bo tam Duch Święty po prostu robił, no było z mocą Ducha Świętego głoszone, że ci ludzie słuchali. Wiecie, część odrzucała, część przyjmowała. Ja nie wiem, Pan Bóg może dać wzrost. Siostra, pobłogosławiliśmy sobie, powiedziała, że dziękuję. Ja powiedziałem dziękuję również, jeśli Pan Bóg błogosławi. Powiedziałem oczywiście, bo będę się tym dzielił zawsze, żeby mieć relację z Jezusem Chrystusem i żeby sprawdzać w Pismie Świętym, czy jesteś nauczana zgodnie ze Słowem Bożym, bo teraz są errory wprowadzane. Wiesz, ludzie po prostu podążają właśnie za na przykład Ewangelią sukcesu. Wiecie, różne są. To my musimy cały czas badać swoje serca, czy jesteśmy w drodze, czy nie zostaliśmy zwiedzeni. To nie są żarty. Dlatego te filmy będą nagrywane i podszedł do mnie brat. Też w Chrystusie wierzę, ale nie umiał mówić dobrze po angielsku, ale pisał i pokazywał mi. Ale wiecie co? Właśnie to jest to. Gdybym chwiał się, to bym zaczął przyjmować od niego porady. Ale że Pan Bóg upewnił mnie jeszcze przed rozmową z tym bratem wierze, nie? Który by chciał, żebym inaczej troszkę zaczął głosić. Ale Pan Bóg tego nie chce, żebym inaczej głosił. Mam głosić prawdę. Ta prawda nie ma łechtać uszu ludzi, a ma głosić, nawoływać do pokuty. Ma ta prawda wyrywać z tego świata grzechu i odwracania się od niego. To tylko Pan Bóg Duchem Świętym może to zrobić przez wiarę i pokutę w imieniu Jezusa Chrystusa, kochani. Dlatego musimy się zastanowić nad wszystkim.
Musimy się zastanowić nad, no właśnie ta relacja. I to pokazała relacja, bo ja nie mówię, bo może ten człowiek po prostu, wiecie, ja nie mówię, że ten brat może chciał dobrze, on czyta Pismo Święte. Ja nie staram się w ogóle przekreślić, ja powiedziałem za każdym razem, jak będziesz tutaj, to przyjdź i będziemy razem rozmawiali. Kocham cię, szanuję, ale muszę ci powiedzieć, że Pan Bóg mnie prowadzi tak, jak mnie powołał i nikt tego nie odwróci ani nie zmieni. Ja idę tak za Chrystusem. I pokazałem mu na drzewo, że czasem będzie tak, że nie będziemy rozumieli niektórych braci i sióstr z powołania, ale to wszystko było w miłości, wiecie. To jest tak naprawdę takie świadectwo też, nie? No. Wiecie, że miał takie zwątpienia, dlaczego ludzie się odwracają od kościołów, dlaczego tak jest. A mówię, a dlaczego tak jest? Bo tak było przepowiedziane, że tak będzie się działo, nie? Tak się będzie działo, jest tak napisane w Pismie Świętym. Ludzie odstąpią w ogóle, odrzucają Chrystusa, a oprócz tego ludzie po prostu przestali po prostu głosić to, co jest napisane w Pismie Świętym, nie? To jest najgorsze, że głoszą siebie tak naprawdę, nie oddali życia, nie ukrzyżowali się tutaj na świecie, a uczą przyjaźni ze światem, że trochę tu, trochę tam, a tak się nie da. Nie da się tu i tam. Liczy się tylko, czy oddałeś życie Chrystusowi i czy idziesz za Nim i czy wypełniasz wolę Ojca, który jest w niebie. Czyli to wszystko, co jest zostawione dla nas jako drogowskaz, czy poruszamy się tymi drogami, wąską drogą. No, kochani, jadę do domu, jutro do pracy. Co mamy dzisiaj? Wtorek. No, ale powiem wam, że po pracy się położyłem. Byłem zmęczony dzisiaj, nie? Naprawdę. Ale powiem wam, że nawet się nie przespałem. Usiedliśmy sobie, herbatkę z żonką wypiliśmy. No i żona sama mi powiedziała, nie? Czy idziesz głosić dzisiaj? A ja miałem modlitwę, że nie wiem, Boże, pokaż mi w jakiś sposób, żeby to było takie spójne, nie? Żeby to wszystko tak się poukładało. Poukładaj wszystko. Jak chcesz, żebym poszedł, Ojcze Przenajświętszy, Boże Jezu Chryste, to poprowadź mnie. Poprowadź mnie tak, Jezu. Pokaż mi, czy mam dzisiaj iść, czy nie. Ja, niech się pełni Twoja wola we wszystkim. Zostawiam wszystko na Twoich ramionach, przecież wiesz. I dziękuję za to. No, kochani, słuchajcie. Biegnijmy do mety, do nagrody powołania, którą jest zbawienie dusz w Chrystusie, nie? Biegnijmy ten wyścig jako pierwsze miejsce. Trzymajcie się, zostańcie z Bogiem.